Siemanko, z tej strony PizzaExplorator. Dzisiaj na teścik wlatują dwie lasagne z Biedronki po kilogramie. Tutaj mamy jeden kilogram. Tutaj drugi kilogram. Na filmiku będziecie mogli zobaczyć, jakie przygotowałem szybciutko. Tutaj mamy gotowe dwa kilogramy. Nie wiem jeszcze tylko, czy będę jadł to tak, czy czegoś przełożę. Założyłem to do naczyń i tak oto to się prezentuje. Do popicia kolka zero. Załączam też stoper. Niestety nie będzie nigdzie go tu widać, więc włączę palcem. Jeszcze ciepła trochę ta lasagna. Już yy, dawno jej nie jadłem. Kiedyś bardzo lubiłem ją jeść. Pamiętam, że już kupę lat ona jest dostępna w marketach. Nie wiem, jak to z firmą wygląda teraz. Czy jest jakaś inna, czy nie. Stestujemy. Sprawdzimy, w jakim czasie uda się to zjeść. Być może następnym razem przebiję barierę, barierę dwóch kilogramów. Nie wiem, czy jeszcze ketchupu sobie do tego nie przynieść. Chyba przyniosę jeszcze ketchup, więc zaraz wracam. Stawimy sobie. Czas. Start. Widać? Widać. Lecimy. Ta część dużo bardziej gorąca. Dłużej się piekła. Więc poratujemy się trochę ketchupem. O kurwa. O, na szczęście nigdzie nie spadło.
Czas stop. Udało się zmieścić w dziesięciu minutach. Ach, powinny Wam gdzieś tu się pokazać kalorie. Kalorie i co jeszcze? No i czas. Przyznam szczerze, że trochę się najadłem. Jak po siedmiu dniach przejadania się, myślę, że jestem jeszcze w miarę w formie. Myślę, że w przyszłym tygodniu już powinna być dużo lepsza forma. Od przyszłego tygodnia wchodzę na niższe kalorie i w weekend na pewno coś pododuję. Więc niedługo filmik powinien ukazać się na YouTube. Na pewno będzie test nowych zupek chińskich z Biedronki, bo już zakupiłem i przetestuję je. Cztery nowe rodzaje, które się pojawiły, których wcześniej nie jadłem jeszcze, więc będzie, będzie okazja przetestować. Jeżeli chodzi o smak lasagne, z tego co pamiętam, smakowała wcześniej tak samo. Kilka lat temu, nie czuję zbyt dużej różnicy. Klasycznie dobra lasagna, taka marketowa, jak za taką cenę. Myślę, że nie jest najgorzej. Dzisiaj wziąłem tak, żeby była przeceniona. Z tego co pamiętam, to opakowanie chyba przy zakupie dwóch za niecałe czternaście złotych, więc dwa kilogramy za dwadzieścia osiem złotych. I jedzenia to dosyć dobra cena. Bez promocji chyba około dwadzieścia złotych kosztuje ta, ta lasagna, więc już robi się trochę mniej ciekawie. Mimo wszystko, jak ktoś lubi, to, to czemu nie? Makro też nie ma takiego najgorszego. Na masę w sam raz. To tyle ode mnie. Myślę, że to wszystko. Następne challenge po zupkach chińskich będą już trochę większe. Chcę podejść drugi raz do dwóch kilogramów frytek i mam nadzieję, że tym razem uda mi się zjeść i to w dużo lepszym czasie. No bo cały czas męczy mnie to, że nie udało się zjeść tych dwóch kilogramów frytek. No i to tyle. dwa kilogramy przebite, poniżej dziesięciu minut. Jest dobrze. Pozdro.